Sport jest najlepszym wychowawcą każdego człowieka, jestem o tym przekonany. Dlatego też się cieszę, że możemy się tutaj spotkać, że możemy Państwu pogratulować Państwa sukcesu, bo to jest Państwa sukces przede wszystkim i też wielka pasja do tego, żeby każdego dnia bez dwóch zdań motywować się do pracy, do ciężkiej pracy.
Każda nagroda, każde wyróżnienie jest e, dla nas bardzo ważne, e, bo przede wszystkim nie jest to nagroda tylko za ten jeden dzień, w którym na przykład zdobyłam Mistrzostwo Europy, ale przede wszystkim e, cały ten okres przygotowań, e, ciężkich treningów, ciężkich wyrzeczeń, także bardzo się cieszymy, na pewno każdy sportowiec powtórzy.
Na co pani przeznaczy te ile? cztery i pół tysiąca?
Myślę, że będą to kwestie związane ze sportem, czy opieka dietetyka, psychologa i po prostu in, jakiś sprzęt sportowy.
Czyli nie na przyjemności.
To też są między innymi przyjemności, na pewno coś tam się znajdzie.
To jest bardzo fajna motywacja dla takich młodych sportowców, jak taka nagroda, i może dodać takiego kopa do tego, żeby wstać codziennie, iść na trening i żeby dać siebie wszystko.